Halloween się już zbliża, więc czas na trzecią część przebudowywania mikseli na Halloween. Więc tak, zrobiłem znowu to samo, czyli pięć mikseli na to Halloween, bo tak robiłem po prostu dwa lata wcześniej, więc teraz też tak zrobiłem. I mam pięć mikseli, tylko w poprzedniej jest taka różnica, że do poprzednich dwóch filmów z tej serii, nazwę to serią, były jakby bonusy jeszcze, tam miałem coś dodatkowego, teraz jest tylko pięć, ale jest. I co, będę po prostu ich prezentował po kolei, nie mam za dużo do powiedzenia, mam dynię i tyle. Pierwszy, którego chcę pokazać, jest najprostszy, ponieważ jest, nie jest jakąś za dużą zmianą, ale jest najbardziej halloweenowy, ponieważ prezentuje się tak. Zrobiłem gałkowego Skrubza, wygląda on tak. Na rękach też ma gałki, w sumie poprawię mu to. O, według mnie wyszedł dosyć dobrze. Ogólnie jest spoko. Dałem oczy tu, gdzie się dało. I przede wszystkim tutaj. Tu była moja pierwsza myśl, była tu. Tu dałem coś, bo się dało. Tutaj z tyłu jedno, ale z tyłu tego nie wypełniałem, no bo na tyle tego nie widać. Jest prosty, ale stylowo pasuje do tych z pierwszej części, ponieważ tamte był bardziej halloweenowe i chyba bardziej proste, ale według mnie ten jest taki przeciętny. Nie jest niesamowity, ale nie jest tragiczny. Następny za to już nie jest w takim stylu i według mnie jest chyba najsłabszy z tych, co tutaj są. Nie jest tragiczny, ale jest trochę nudny i jego kolorystyka nie jest najlepsza, bo śmieciarz Kobrax. Um, przesunę go bardziej na bok. Jest to po prostu Kobrax, tylko gdyby był trashozem i jest ok. Po prostu podmieniłem tutaj mu szczotkę, dałem łopaty. Tu kombinowałem długo, bo planowałem tutaj mu dodać więcej rąk, ale po prostu to nie pasowało wcale, więc skończyło się na dodatku po prostu szczotek. Wygląda on tak, jakby wygląda przeciętnie, tak? Tylko jest trochę zbyt ciemny, mi się wydaje. Specjalnie usunąłem całe pomarańczowe elementy z niego, że już ich nie widać. I jest on taki okej. Jeszcze zabrałem mu wężowy język, ale chyba po prostu tego nie potrzebował. Więc tak, to jest on. Co mogę pokazać? Tył, drugi bok. I to tyle z niego. Następny to jest pierwszy, jakiego zrobiłem do tej części. I wygląda tak. Samurai Vizbus. Jest dobry, trochę za prosty, ponieważ ma głównie po prostu czerwone elementy zamiast fioletowych, ale wyeliminowałem całkowicie fiolet. Najlepszą jego częścią jest ogon, jak widać ma teraz też miecz w gębie, ma inne nogi. Problemem jest to, że za mało się wyróżnia i tutaj chciałem coś zmienić i pokażę co. Także chciałem dodać mu coś takiego, czyli żeby miał coś na wardze, jakieś wąsy i ciężko z tym szło, ponieważ jak widać nie mam co dać tutaj do tych narożników, po prostu jest samo czarne. Wychodziło tak, że albo by miał zbyt kanciasty ryj, albo po prostu nie mam innej opcji, jakby nie miałem takich slopów w czerwonym kolorze. Mam takie przezroczyste, ale nie chcę przezroczystych, bo chcę, żeby był samurajem. Nie chcę, żeby miał cokolwiek wspólnego z ogniem, bo to jest po prostu samuraj.
Więc tak, jest ok. Problem jest jego taki, że on się nie prezentuje najlepiej tutaj, ponieważ po prostu ciężko jest go całego uchwycić z wszystkich perspektyw. Ja go widzę od góry, więc trochę lepiej to wygląda. No, trochę lepiej, ale już można przejść dalej. Czwarty jest taki, którego zrobiłem jako drugiego i do tego można mieć mieszane uczucia, ale jest Cyborg Volekto, tylko może choć trochę bardziej na środek. Wygląda on tak. Według mnie jest... Według mnie jest dobry. Jakby można było to zrobić lepiej. Jakby mógł wyglądać inaczej, ale to, co bym zmienił, to te ramiona, ponieważ czarny byłby lepsze, ale ciężko mi znaleźć takie. A też chciałem, żeby u niego zostało trochę tego żółtego. Dużo ma z tyłu, ponieważ ma tutaj broń, broń, ma rakietowe nogi. Z tyłu jest dużo, tutaj też ma dwie bronie. Tu ma miejsce na broń, tu włożyłem jedną, tu nie. Jest uzbrojony, jest ciekawy. Ta łapa trochę duża, ta łapa... Przyzwyczaiłem się do niej, można mieć do niej mieszane uczucia, można jej nie lubić. Jest ok, no teoretycznie można powiedzieć, że to tutaj blokuje, ale można po prostu ruszyć te lampki. To, co mogę im powiedzieć, to że widać po prostu, że zawiera pełno części z Star Warsów. Głównie tego droida po prostu ma na głowie. To jest jakieś działko, to są nogi chyba od działka i dużo broni jest właśnie z tego. Więc tak, ten był przedostatni. Został ostatni, specjalnie zostawiłem najlepszego. Jest on robiony w tym samym stylu co Cobrax, czyli też jest po prostu zmianą tribu. Jest Newsersowy Scorpi. Kamera go najlepiej też go nie uchwyci. O, teraz dobrze. I tak, zmieniłem po prostu tribe i wyszedł wręcz idealnie. Chodzi o to, że wszystkie elementy mu zamieniłem, żeby były takie niebieskie, żółte lub czarne. I wyszło to mega dobrze. Jak widać, dałem mu czułki. Te elementy są od screena. Słuchawki Majka poszły na bok. Tu jest kaseta. Tu jest kaseta. Zawiera on dużą część elementów z Newsersów. Są też wyjątki, na przykład druga kaseta jest od Trumpsiego i użyłem paru elementów od Ticketsa, ponieważ nie skrzyp. Tutaj e, po prostu nie miałem elementu takiego, to musiałem od Ticketsa pożyczyć. I wygląda tak, ma mniej nóg niż zwykły Scorpi, ale wolę takie porządniejsze. I tutaj ma kamerę i mikrofon. Kamera miała być tu, gdzie jest kaseta. Ale nie jest tu, ponieważ to po prostu nie miało sensu, jakby on tym mikrofonem by nie sięgał tak daleko i wtedy po co mu mikrofon, więc złożyłem je w jedno i wygląda to dobrze. Nie wiem, czy kamera go dobrze uchwytuje, ale od tyłu, od boku, od przodu No, tak się prezentuje. Więc tak, to były te mixele. Także tak się prezentują tegoroczne mixele na Halloween. Według mnie jest dobrze. Nie wiem, czy jest lepiej niż w poprzednim roku, choć chyba trochę jest, ponieważ ten szaf w poprzednim roku, jakby to, co było w poprzednim roku na tych mikselach moich, to po prostu były elementy z większych budowli, na przykład rękawica Thanosa, portal, jeszcze to wiertło. One były po prostu, te, miks te miksele były po prostu robione na podstawie budowli. Tutaj miksele są bardziej robione na podstawie mikseli, na przykład te gałki pożyczyłem od innych mikseli i to pożyczyłem od innych mikseli. Te dwa akurat nie były pożyczane wcale, po prostu ze elementów, jakie znalazłem. Więc tak, możecie pisać, które według was są najlepsze z tych. I to chyba jest ostatnia część tej serii. Jakby wątpię, żeby to dotrwało do, do czwartego Halloween, a poza tym już i tak dużo tego zrobiłem. Więc tak, to było na tyle. Może nie jakiś za ciekawy film, po prostu prezentacji, ale zawsze coś. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego. No i nara.